Każdy z tych psów jest jak niedokończona książka. Adoptując jednego z nich, dopisujesz swój rozdział i wpływasz na to, jak długa i piękna może to być lektura. Biorąc psa ze schroniska, możesz zyskać wspaniałego przyjaciela, tak jak Rafał Mroczek, który w programie Przygarnij mnie poznał lizaka.
Wiadomo, że to życie się troszeczkę zmienia na tyle, że ten pies jest i my musimy pamiętać o tym, że ten pies potrzebuje, żeby z nim wyjść kilka razy dziennie, potrzebuje, żeby się wybiegać, szczególnie taki, który ma tyle temperamentu i tyle energii, którą musi spożytkować w jakiś sposób. Tak naprawdę no to my jesteśmy sobie to w stanie wszystko jakoś tak poukładać, tylko oczywiście to wymaga od nas trochę mobilizacji i wyprzedzania pewnych faktów.
Jeżeli nie masz możliwości adoptować psa, to możesz po prostu odwiedzić najbliższe schronisko i pomóc wolontariuszom. Warto przywracać czworonogom wiarę w człowieka, ich najlepszego przyjaciela.
W naszym schronisku działa wolontariat. On oczywiście jest od 18 roku życia, bo musimy tą decyzję podjąć świadomie. Można do nas zapisać się na pomoc, na spacery, a kiedy ta pomoc okaże się, że jest to cel naszego życia na nasze wolne chwile, możemy zapisać się do wolontariatu schroniskowego.
Od kilku lat zastanawiałam się nad tym, w jaki sposób mogę pomagać. I nie do końca wiedziałam, że można też wybrać taką opcję przed byciem wolontariuszem, czy taką osobą pomagającą.
Procedura związana z zabraniem psa na spacer, z wyjściem z nim tutaj zajmuje jakieś 3 minuty, ponieważ jest to wypełnienie jednego dokumentu, przedstawienie dowodu osobistego i tak naprawdę to wszystko.
Otrzymując tytuł Miss ma się bardzo napięty grafik, ale Marcelina Zawadzka mimo to zawsze znajduje czas na spacer z pupilem. I to nie tylko swoim.
Chciałabym wszystkim, którzy się zastanawiają jeszcze nad tym, czy adoptować, czy brać z hodowli, no to moim zdaniem jest to bezkonkurencyjne to, żeby adoptować psa. Tym bardziej, że on już jest na świecie, on już czeka na ten dom i jest najlepszym przyjacielem. Wiem to z autopsji.
Jak chcemy mieć psa, to udajmy się do schroniska, bo naprawdę tam są super psy.